Witajcie panowie, być może też panie. Widzicie tutaj jakieś zmiany na tej, na tej planszy do wczytywania, że tak to ujmę? A no właśnie. Jaja. Jaja większe od torby, jak to się mówi. <sighs> Nagrywałem odcinek. Coś się w międzyczasie ucięło. W efekcie czego musiałem cały epizod trzeci przejść na ponów. Cały! Całe sześć tych pięter musiałem przejść od nowa. A wiecie, jak mi to super idzie. Bo zapisałem tylko w jednym miejscu. Na jednym zapisie po prostu. No to musiało się kiedyś na mnie zemścić. Też nie pomyślałem wcześniej. No cóż. Dlatego ten odcinek jest tak, tak późno dzisiaj, mimo poniedziałku. Normalnie myślałem, że dostanę fioła. Także po tej przydługawej sesji wziąłem się za nagrywanie nowego odcinka. Poziom siódmy, epizod trzeci. To, że ja już przeszedłem niemal cały ten to piętro, nie oznacza, że... Znaczy w zasadzie to ja przeszedłem je całe, ale za, y, zobaczyłem, jak na te moje statystyki to wołały one o pomstę do nieba bardziej niż zazwyczaj. Więc tym razem postaram się jednak bardziej przyłożyć do znalezienia jakiegokolwiek sekretu tutaj. No, już widzę, że jest super, jak krążę w jednym, w jednym miejscu. Dobra, idziemy tutaj. Pójdziemy do tych drzwi. Mhm. W którymś z tych krzyży może też być sekret. Tu są drzwi. Dobra, tu jest pierwszy krzyż obmacany. Tu jest drugi krzyż. Tutaj jest krzyż trzeci i czwarty. No to jest krzyż. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale wiem, że odznaczenie Ten medal. Krzyż żelazny. Był właśnie w podobnej formie. Gdzieś tam wysokie to jest odznaczenie. Było w zasadzie, nie wiem, czy teraz w Bundeswehrze też to funkcjonuje, czy, czy dali sobie spokój. O, ja co, kogoś słyszałem, ale mniejsza o to. Jak możecie zauważyć, wy, e, udało mi się wyeliminować to buczenie. Już nawet nad tym też siedziałem od samego rana. Buczenie mikrofonu, takie piszczenie, buczenie, nie wiem jak mam to ująć. Mamy tu jakąś część mieszkalną dla tych pomiotów. Czekajcie chwilkę. Dobra, wracam do was. Okej. No, no i odnośnie mikrofonu. Udało mi się to wyeliminować, to buczenie, ale nie wiem jak teraz będzie wyglądało z audio. Czy nie będę znowu za cicho. Bo jeśli tak się stanie, to ja już nie wiem, tracę głowę, nie mam pojęcia i miał, nie będę. O, proszę bardzo. Jak temu sprostać, jak to, jak to naprawić? O, chłopie. Piotr Piotr y, zasubskrybował mnie. Dziękuję ci. Mam nadzieję, że będziesz dobrze się bawił na moim kanale. Dziękuję ci za subskrypcję. A Julius... Tak, yy, przepraszam was. A Julius też w nieoceniony sposób udzielasz się cały czas w komentarzach pod moimi wypocinami. Swoją drogą polecam kanał Cały czas mam... Przepraszam was za to, ale prowadzę konwersację. Już, już się wyłączam. Polecam kanał Juliusa Van Delfa. Jeśli ktoś by chciał zobaczyć serię na przykład z Heretika, Hexena i Hexena dwójki, to Julius nagrał te wszystkie gry. Bardzo fajny, ciekawy sposób. No akurat nie ja oglądam teraz Heretika, można powiedzieć namiętnie. Bardzo fajnie się ogląda i wszystkim, którzy nie znają jeszcze Juliusa, polecam serdecznie ten kanał. Nie wiem, gdzie mam iść. Wiem, że się wracam dotąd. Oho. Cześć, chłopie. Czy jestem w stanie go... Dobra. Jestem w stanie go zabić. Mhm. Tak. Y rozmawialiśmy z Juliusem na temat Hexena, którego mam w planach nagrać. Jak się okazuje, do tej pory nagrało, nagrało go w Polsce oczywiście, na naszym polskim YouTubeku. Dwie osoby. W tym jedną jest właśnie Julius. Wspominałeś też o tej trzeciej osobie, która usunęła kanał w dwa tysiące dwunastym chyba to nagrywała, tak? Ale kanał został usunięty, tak więc, że tak powiem, nie liczy się. Tam jest wyjście, ja wiem o tym, że tam jest wyjście, ale wiem też, że gdzieś tu kryją się jeszcze jakieś, jakieś sekrety. I teraz powstaje ten dylemat. Czy ha, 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 czy lecimy dalej z kolejnym piętrem? Czy szukamy jeszcze tych sekretów tutaj, na tym, na tym piętrze? Ja jestem za tym, żeby może jeszcze udałoby się jakiś sekrecik znaleźć. Warto by było go poszukać chociaż troszeczkę. Byłem tu? Słuchajcie, ja zrobię tak. Ja poszukam jeszcze tego sekretu troszkę, przynajmniej postaram się go znaleźć. A nuż się uda. Bo jak poprzednim razem Chyba poprzednim razem w ogóle nie znalazłem sekretu, nie pamiętam. Ale to było, yy, tak jak mówiłem, poniżej krytyki, bo nie wiem, nagranie tego akurat nie piętra zajęło mi jakieś sześć, może troszkę ponad minut, a sekretów jak na lekarstwo. Dobra, nie przedłużając, ja, ja się wyłączę i zaraz do was wrócę. O ile w ogóle coś znajdę. Jeśli nie, to spotkamy się przy wejściu do windy. Chyba se jaja robicie. Mówię tutaj o twórcach. Tu była taka wypuszczona jakby. To było po prostu tu. W życiu bym się nie domyślił, że, że oto, że to tutaj się skrywa po prostu jakiś sekret. No i jaja jak, jak berety. No ale dobra. Kogo tu nie ma. No ale mamy sekrecik drugi. Dobra, zaraz będziemy tutaj szukać po ścianach jeszcze. Bo to są dwa sekrety, a, a tu jest co? A tu jest coś, czego nie otworzę, bo nie mam klucza. Coś, czego nie otworzę, bo nie mam klucza. Ale jaja, nie? Nigdy bym nie powiedział, że w takim, nie wiem, cyplu, jak mam to nazwać, będzie ukryty sekret. Że to się odsunie. O! O proszę. O proszę. No to już chyba już jest koniec, co? Tych sekretów na dzisiaj. No ale gdzie jest klucz? Kolejny. Gdzieś musi być. To już badałem, czy nie tą ścianę? Gdzieś ten klucz musi być, bo mi to nie da spokoju. Jeszcze tu. Zobaczmy to, zobaczmy to. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Hop, hop i hop. Teraz to już ten sekret może być wszędzie. O, po prostu tak jakbym to coś takiego odsunął po prostu. Jeden bloczek.
I tam był schowany sekret ukryty. Chyba że w tamtym sekrecie... Chyba że w tamtym sekrecie, który odkryłem tutaj, jest już ten klucz, a ja go po prostu nie, nie podniosłem. Bo nie da się ich otworzyć, prawda? Nie. Słuchajcie. No co, ja do was zaraz wrócę i tyle. Chociaż tak mi się już dzisiaj nie chce, że naprawdę to ja już mam dość. No ale tak, za głupotę się płaci. Ja sobie zapiszę. Zapiszę sobie. Tak, tutaj. I od tej chwili będę zapisywał na dwóch zapisach. Żeby w razie czego mieć, mieć, mieć od czego wrócić, jakbym, jakby się sytuacja powtórzyła. Okej, dobra. Za chwilę do was wracam. Obmacałem te wszystkie ściany tutaj. Obok tego S S-mana jest sekrecik, który na pewno, czy tak mi się wydaje przynajmniej, tutaj yy, skrywa ten klucz. Skrywa ten klucz. Srebrny klucz. Srebrny, niebieski. Ale ja go tu nie widzę. Ale może być tu. No chyba sobie jaja robicie. No wy chyba sobie jaja robicie. Tak. I co ja mam teraz? Aha. Nie no, super. Rewelacja. Kolejny labirynt. Nie. Jak się w tu w... Jak się tu wpieprzę w ten labirynt, to raz, że nie znajdę tego klucza. Dwa, o ile mi się uda w ogóle znaleźć ten klucz, zajmie mi to jakieś czterdzieści osiem godzin. O Jezus, słodki. Macie pojęcie? Ja już nawet teraz nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Nawet jakbym gdzieś na końcu tego labiryntu znalazł ten klucz, to trzeba jeszcze wrócić. Nie, to, to jest... To jest już niepoważne. Słuchajcie.
Słuchajcie. Ja mam w dupie. No to nie, no to to już jest bez jaj. Jeden z moich poprzednich odcinków zatytułowałem Niekończący się labirynt. Ale to, co tutaj jest, to ja nie, nie wiem. Nie wiem, jak ja mam to nazwać. Przecież ja, ja się tu zgubię całkowicie. Ja już się zgubiłem. Jak znajdę wyjście, to idę do wyjścia i tyle. Najwyżej. No bo to nie ma sensu. Gdzie ja? Niemoż- to jest niemożliwe, nierealne. Kurwa. Słuchajcie. Naszła mnie refleksja. Siła złego na jednego. Hitler z zagrobu niech... O! No dobra, gdzie klucz? Hitler z zagrobu nie chce pozwolić mi na to. Na klucza jak nie było, tak nie ma. Hitler z zagrobu nie chce pozwolić na to, żebym skończył to, ten epizod. Jak gdzie problemy z dźwiękiem? A może sobie zapiszmy właśnie a propos. Tak, to tutaj. Cyk, cyk, pyk. To utracony zapis. Dobra. Słuchajcie. Staropolskim zwyczajem. Ja wciskam pauzę i wracam do was za, za sekundę. Słuchajcie, więcej szczęścia niż rozumu. Tutaj, stąd, gdzie był ten sekret. Tutaj jest kolejny. Z wyjściem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Zaraz się przekonamy o tym, czy ten klucz był rzeczywiście gdzieś na tej mapie. W tym labiryncie. Czy to taka zagrywka. Na Carmacka, Romero, drugiego Carmacka i jeszcze kogoś tam, nie pamiętam. Czterech założycieli. Mniejsza o to, bo już bredzę. Dobra. Kończymy ten męczący już mnie poziom.
Przekonajmy się. Aha. No, no to tak, czyli tamto to było jaja z ich strony. Dobra. Ślicznie wam dziękuję za poglądanie. Mam nadzieję, że bawiliście się świetnie. Ja dzisiaj muszę przyznać, że nie bardzo. Wymęczył mnie ten epizod cały. Ale co, jeszcze jedna rundka i starcie z bossem. Wielkie dzięki. Do następnego. Trzymajcie się i... No i cześć.